Siemano, z tej strony Progracz i, widzę, i witam was wszystkich w pierwszym odcinku na moim kanale. Jest to odcinek zerowy z serii Minecraft z ProPack jeden. Chciałbym wam przedstawić wszystkie modyfikacje, które znajdują się w paczce. Niedługo będzie też odcinek już z serii normalnej, więc możemy chyba zaczynać. Tylko na początku lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Pierwszą modyfikacją, jaką jest, jaka jest w mojej paczce, to Animal Bikes. Pozwala ona jeździć na różnych, na różnych, na różnych e, zwierzętach. Na przykład, na przykład takim jednorożcu, czy śwince. Bardzo i one mają różne umiejętności, na przykład no kucyk taki to akurat nie, ale mm, pająk i jeszcze dragon. Y, to na przykład pająk y, może się spinać. Bardzo przydatne. Oczywiście, jak wiadomo, na smoku można. Y, następną modyfikacja to Armor Status H U D. Y, ta modyfikacja dodaje to, że gdy ubierzemy na siebie jakąkolwiek zbrojkę, wtedy w lewym dolnym rogu pokazuje nam ile, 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 ile jeszcze ma wytrzymałości dana rzecz. Tak samo jak tak. Następna modyfikacja to mm, już Balkon's Weapon. Balkon's Weapon to modyfikacja, która, która dodaje nam różne mm, bronie, takie jak y, dzidy, mm, takie małe mieczyki, czy jakieś topory, katany, młoty, y, crossbow, mm, kusze, muszkiety, te bumerangi i każde z nich ma jakieś fajne zastosowanie. Pokażę wam teraz wszystkie bronie, które, yy, znaczy większość broni, które nie mają zastosowania. Mm. Tak, i jeszcze... Yy, tak. Dobra. Czyli pierwszy to właśnie taki mieczek, można nim rzucać sobie.
Następne to y, taki młot wybuchnął, tylko poczekajcie, wpiszę timeset. No, <laughs> następne to jest, to jest większość, nie? Bo jeszcze są para, ale już nie wszystkich będę przedstawiał. Muszkiet yy, ładujemy i no, no i bumerang. Oczywiście powinniście wiedzieć. No daleko to, dalekiego to dystansu nie ma, ale mm, też może być. Następna modyfikacja to mm, następna modyfikacja to Battle Towers. Teraz wam nie pokażę, ponieważ mm, ponieważ y, jestem na, y, na, na, na tym świecie i długo by mi to zajęło szukać go. Więc tylko dodaję takie wielkie wieże, na których są bossy i różne potwory. Idzie się do góry, tam jest boss i walczymy. No i mamy różne nagrody w skrzynkach. No. Następne Battle Dungeon, czyli dodaję różne dungeony. Y, jakieś zamki czy inne. Następne mm, Bibliocraft. Dodaję różne takie rzeczy, czy to półki, coś takiego bardziej ozdobnego do, mm, do domku. Taki chest, nie wiem, podobny do normalnego, ale okej. No i to na przykład na miecze, tu jakieś, to można kłaść w tym na przykład różne miecze, czy zbrojki, tu zbrojki, miecze, jakieś różne jabłka, coś tam, coś tam. Następne. Blood Magic, to chyba ma swoją osobną, mm, tak. Jest to po prostu taka modyfikacja, która dodaje jakieś magiczne różne przedmioty. Bardziej w to <laughs> ja tego, ja tego tak dokładnie też nie znam, bo mm, wybierałem takie modyfikacje, ale ja się na tym też tak nie znam. Po prostu dodaję matematykę, no Boże, matematykę. Mm, to na, to na pewno się zajmiemy z odcinków, ale y, na razie zostawiam to. Jeśli, a, jeśli macie pomysły na modyfikację jeszcze do tej paczki, piszcie w komentarzach i piszcie w komentarzach y, na przykład te, które nie znam, bo jeszcze trochę jest y, takich y, modyfikacji, których nie ogarniam do końca, więc proszę napiszcie, tak? Dobra, następna modyfikacja to, mm, już wam mówię, Craft Guide. Y, gdy klikniemy G, y, mamy, mamy tutaj różne receptury, tak samo z modyfikacji. No i tutaj możemy szukać sobie set item, znaleźć, no i mamy wszystkie recepturki.
Yy, następne to yy, Damage Indicator. To bardzo znana modyfikacja, jedna z pierwszych, znaczy z takich ważniejszych w każdej serii. Yy, to jest yy, w lewym górnym rogu pokazuje nam, ile ma H P, ile, czy jest przyjacielski i jak się nazywa. Znaczy, jak jest nastawiony do nas. Dobra, następna modyfikacja to Mo Creatures. Dodaje różne stwory, mm, przeróżne wilkołaki, ogry. No bardzo ciekawa modyfikacja, jeśli cho-, jeśli chcecie mieć trochę mm, zabawy w nocy, gdy wam się nudzi. No a jeśli nie lubicie grać na potworach, to nie polecam, bo to nie dodaje nic więcej. Znaczy trochę tam dodaje różne takie bronie, ale one nie, są bardzo słabe, a reszta to tutaj to są rzeczy z pokonania potworów. Jeszcze tu jest Wire Portal Stuff, to jest do jakichś wirnów, ale ja się jeszcze na tym nie znam, więc możecie mi w sumie napisać. Następna modyfikacja to Dynamic Lights, no to chyba każdy powinien wiedzieć, już nawet pewnie zgadniecie, że jak wpiszę ten timeset, po prostu gdy trzymamy pochodnie, to nie musi nam się i tak rozświetla. A chcę zobaczyć, czy Redstone Torch też tak działa. No, działa, ale słabo. Dobra, następna modyfikacja to Extended Workbench, czyli dodaje nam yy, mo, mo, co? Można stworzyć yy, tutaj w takim craftingu bardzo, bardzo fajne miecze i różne zbroje lepsze od zwykłych. A to chcę zobaczyć tylko na przykład, bo to chyba... Aha, czyli z tego... O, no to teraz to ja już będę wiedział, tylko... Mm, dobra, tego nawet nie wiedziałem, dobra. Nie wiem, a czekajcie. Un... Uncrafting to Twilight Forest. No widzicie, ja się na tym aż tak też nie znam. No i tutaj mogę wam pokazać parę, yy, taką przykładową recepturkę, bo jest to fajne. Mm, tylko teraz ta. Yy, to i, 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 i jeszcze... Mm, kurczę, yy, cobblestone, właśnie. Mm. I teraz tak. Wiecie? A czyli teraz tak. Hop.
Mm, coś takiego, poczekajcie. O. No i mamy miecz i od razu wam mówię tak, że jeśli chcecie zrobić lepszy, to musicie wtedy użyć cobblestone'a i wtedy żelaza. I to tak samo potem żelazo, złoto, złoto, diament. Dobra. Następne. Następna modyfikacja to Fans mod, yy, Fans mod, tylko że w zwykłym nie będziecie nic mieli, więc ja mam jeszcze dodatki. E, trzy główne dodatki stworzone przez <clears throat> głównych, e, głównych, głównych, głównych e, modyfikacji, ale jeśli będziecie chcieli, mogę dodać oczywiście jeszcze bardzo dużo z tych dodatków, będą takie bronie. No, mogę wam pokazać na przykład to, mm, to i to. No i teraz tak. Mini. Jeszcze to. Y, Okej. R P G, R P G i M dwadzieścia jeden. M dwadzieścia jeden. M dwadzieścia. Dobra, może być tyle. No i teraz tak. R P G oczywiście zbudujemy i bardzo, fa- bardzo fajne to jest. Ktoś oglądał Seeda, na pewno wie. O, poleciał w górę. Dobra, następne mini Unizuni. Znaczy to wiecie, to powiem, ale chyba widzicie, nie? I teraz minigun. Wow. Na pewno ja to na pewno ja to z zrobię na survivalu. A chciałbym jeszcze... E, poczekajcie. Poczekajcie chwilę. Mm, e, ciszmy w ogóle. Czekajcie, postrzelamy chwilę. Chcę zobaczyć, jak wyglądają te explosion. Albo proste po prostu będzie o, o. Dobra, poczekajcie, tylko ten i... Przepraszam was za chwilę obsuwę, ale chcę zobaczyć. O, to będzie ciekawe. O.
Dobra, następna modyfikacja to, mm, już wam mówię. Następna modyfikacja to Galacticraft. Pozwala, nie będę teraz tutaj budował, bo to jest bardzo dużo roboty, ale po prostu pozwala na wyloty w księżyc i nie tylko, zależy od tego, yy, rakiety i tak dalej. No, no, będziemy to ogarniać na pewno, bo to bardzo ciekawa modyfikacja i bardzo rozbudowana. Też będę pobierał <clears throat> różne jakieś dodatki, czy to na różne inne planety, ale to jeszcze zobaczymy. Następna modyfikacja Inventory Tweaks. Yy, muszę wejść na Game Mode zero. Szybko to próbuję robić, bo <clears throat> bardzo mało, znaczy chciałbym, żeby mało czasu mi to zajęło, przedstawianie tych modyfikacji. E, po prostu gdy e, mamy, powiedzmy, cały uwalony ten, klikamy R i wszystko się sprząta do kupy. Tak samo w skrzynkach. Dobra, no następna modyfikacja to e, Lucky Block. Nie trzeba tego tłumaczyć chyba, bo to jest naprawdę znane. Po prostu e, niszczymy i coś dostajemy losowego. Następna modyfikacja to Minions. Bardzo lubię tą modyfikację i bardzo ciężko było mi ją pobrać, ale nie poddałem się i mam. Więc przywołuję naszych sługów, którzy mogą robić... Hmm, nie pamiętam, jak się to dokładnie używało, a, ale ja to lubię. Hmm, czekajcie. Nie. Nie pamiętam, nie wiem, nie wiem jak się używało tego, że, mm, że oni robili, ale dobra, <laughs> to jest nieważne. Ich słowo. Dobra, nieważne, ja to jeszcze będę ogarniał, tak? Ale najważniejsze, że taka modyfikacja jest. Teraz bardzo ciekawa modyfikacja, nie wiem, nic nie dodaję do gry, ale fajnie przynajmniej będzie wyglądać. Yy... Czekajcie. Yy, czekajcie, bo ta modyfikacja mi nie działa. Dobra, yy, to jeszcze będzie, to na pewno będzie. Następna modyfikacja to More Cold yy, Enchanted. Yy, daje nam to, że możemy mieć dwa serduszka, a gdy będziemy mieli expa, dostaniemy ich więcej. No i będzie można mieć naprawdę sporo więcej niż w normalnym Minecrafcie, więc bardzo fajna modyfikacja i no po prostu dla hardcore'ów.
Ocean Craft dodaje różne rzeczy w oceanie, chyba też dungeony, ale nie jestem pewien do końca. Tu wszystko jest, no jakieś koralowce i tak dalej, no świat podwodny, też się tym zainteresujemy, ale tego. Teraz Ore Plus, nie wiem, czy tu jest zakładka z Ore Plus, nie wiem, ale na pewno są tu nowe, o tutaj jest, tu jest wszystkie nowe surowce. Dobra. Następna modyfikacja to Ruins, czyli możemy gdzieś znaleźć ruiny różnych zamków czy coś. Bardzo ciekawa modyfikacja i możemy również tam znaleźć skrzynki, w których są bardzo fajne przedmioty ukryte, więc no. Starting Inventory to gdy zaczynamy grę, dostajemy e, tutaj startowe itemy. Ja je usunąłem, bo nie potrzebowałem, ale wszystkie kamienne przedmioty e, plus szesnaście jabłek plus szesnaście tych e, pochodni. Następna modyfikacja to sta, e, status effect H U D, czyli gdy jest coś podobnego do Armor Status H U D, czyli gdy rzucimy na siebie jakieś e, potki, to w prawym, no na środku praktycznie widać, że mamy je. No. Następna modyfikacja to mm, Twilight Forest, czyli ten fajny table, którego nigdy nie widziałem. Tutaj nowy świat, tutaj nie przejdę, bo jestem na płaskim, ale nowy świat, na którym są pięć bossów, nawet sześć bossów, sześć bossów, tak, chyba sześć. Na pięć na pewno i sześć chyba jest dodane z modyfikacją, albo co też jest, nie wiem, nie jestem pewien. No i dodaję różne takie rzeczy, no nie ma co omawiać, bo to, to, to wszystko się okazuje dopiero po walkach. Jest, jest sześć. Bo tu jest pięć, jeszcze jedna jest tak, tak. No i to wszystko się <laughs> zobaczycie tylko, no najlepiej po prostu zobaczyć to w mojej serii, bo wtedy wam to bardziej wytłumaczę. No i następną, już przedostatnia modyfikacja to Xeros Minimap, czyli dodaję minimapkę bardzo fajną, lepszą niż Rei's Minimap, ponieważ gdy no jest bardzo mm, yy, dobra, nie to. Yy, gdy chcemy dodać sobie waypoint, to chyba, chyba to jest to. Mamy tutaj Lolo, nie? Odsuwamy się. Mm. Poczekajcie. Mm, czekajcie, czekajcie. Coś się psuje. Dobra, coś, coś się popsuło, ale już, już, już jestem. I ostatnia modyfikacja to Treecapitators. E, modyfikacja dodaje to po prostu, gdy jest drzewo, ścinamy je i wypada całe. Więc e, to już na tyle. Wszystkie te modyfikacje są w mojej paczce, więc lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i wpadnijcie na... i czekajcie na e, pierwszy odcinek z serii ProPack jeden.
Le- y, jeszcze raz lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, no i siema!